Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Daily trzydzieści sześć, jak się nie mylę, obbi od Barbera z hubtos. Zostawcie lajka i suba.
On tutaj pisze, zobacz na włosy, ten barber coś tam zrobił. Więc dlatego musimy uciekać od barbera. Ponieważ ten barber chce nam obciąć na łyso.
No.
No już Flarion jest łysy.
No ja jestem już.
No, więc nie chcę o- obalić na łyso.
Ale mój skin i tak już jest...
Dawaj.
A cholera, tu nie można tych włosów dotykać.
No, będziemy musieli czekać na ciebie, bo
No ile ta animacja tej śmierci trwa?
Flarion, no bo to są stare gierki, ponieważ, no to są stare gierki.
No.
Czekamy na Flariona.
Ty nie czekaj, nie czekaj.
Czekamy, bo my to trzeba być razem. Trzeba kliknąć ten przycisk. Jak już kliknęliśmy, to chyba na jakiś czas e, ta podłoga się pojawiła. Czy tam na zawsze, nie wiem.
Dobra.
Dobra. Teraz musimy przejść przez... A! Nie, nie możemy na, na to. Musimy to prze...
Dobra, wiem co, tu trzeba skakiem.
Uuu!
Skokiem, s- ze skokiem trzeba.
Skokiem. Skokiem. Dobra, ze skokiem.
Zostawcie w ogóle widzowie lajka, suba na obydwach kanałach. Musicie obejrzeć ob- na obydwach kanałach filmik.
No jeszcze dzisiaj e, został wrzucony filmik z... Coś tam elementy, nie wiem.
Save the Sharpest?
Flariona też. No, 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 no.
A,
Sa- Save the Sharpest. Polecam obejrzeć.
ale u mnie... Ale u mnie ten filmik będzie wrzucony dopiero tego czwartego.
Ale ty, ty wrzuciłeś ten filmik już.
Nie ten z Sharpest, tylko ten inny ja wrzuciłem. Ten wrzucę dopiero. Czwartego albo piątego ten filmik wrzucę.
A. Ale no, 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 ale wrzuciłeś ten.
Z Sharpest to już wrzuciłem pierwszy.
Z tych kształtów, no.
I ci napisałem, żebyś nagrał.
No bo fajne, no, no.
Dobra.
A widzowie, i na ile lajków, Flarion, na ile lajków zakładamy wspólny kanał?
Nie wiem.
Możemy wspólny kanał założyć, na którym będziemy nagrywać.
Na ile? To lepiej na ile subów.
Nie wiem. No, yy, na moim kanale na dziesięć subów yy, będziemy mieli kanał razem z Flarionem.
Ej, bo tu jest ten, ja wszystkie za pierwszym razem trafiłem.
Serio?
No. Ale że jeżeli ktoś jest na kanale hubtos, to musi do mnie przyjść, żeby to zobaczyć.
No, no, no. Nie wiadomo jakie to ten... Włosy, no! Nie, nie skoczyło mi. Ale widzowie, to zobaczycie sobie na moim kanale.
No. Nam to. Mi dzisiaj w ostatecznej rundzie w Stumble... Ej, bo ta gra była niedawno chyba aktualizowana, bo tu jest Tung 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 Sahur.
Jak tung tung?
Nie gadaj.
To jest gra z dwa tysiące pierwszego, albo jeszcze wcześniej.
Czekaj na mnie.
A tu jest Tung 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 Sahur, czyli była tu...
No w ogóle ta gra st- została stworzona już dawno temu. Bardzo dawno temu.
No. A ja jestem już w połowie.
Więc e, nawet szkoła nie wiem, no. Ona jest starsza niż wy chyba, widzowie.
Zależy kto ogląda.
Ogląda, nie wiem. No. Poka tego tum, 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 Saura, gdzie ty jesteś? Ja skoczę na jakiś beretach.
No zobacz, on jest tam w sklep, w sklep musisz wejść.
A w sklepie?
Przecież nie będę tego kupował chyba. Ja mam trzy robuxy. Myślisz, że mnie stać wydać na Tung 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 Sahur Peta dwadzieścia dziewięć Robux? Wszystko już wywaliłem na Rivalsy.
No mnie też jest. No ja też.
Dobra widzowie.
Dobra widzowie, zjeżdżamy na zjeżdżalni po włosach dziewczyny. Flarion nam tam uciekł. Uciekł. Ły. Więc teraz zaliczamy checkpointy.
A. I do mnie przyjdźcie na tego, na osiemnastego będzie premiera tego. Na premierę będę grał w...
Poppy Playtime, no, no.
No. W piątkę u mnie.
Ty może u mnie też będzie, może u mnie też będzie, może u mnie też będzie.
W dzień premiery wrzucisz filmik? Bo ja będę do nocy siedział.
Zobaczymy, no ja też może.
Ej, bo ja już chyba wyszedłem z Barbera.
Będziemy...
Bo ja tu jestem w obby.
Czekaj na mnie. Zrobimy live z tego. No.
Jakiego live'a? Co ja będę?
No zrobimy live'a z... A nie, nie.
Ja tą grę normalnie.
Albo no live'a zrobimy.
Ja normalnie to.
Donaty będzie można wpłacić. Ale kto będzie chciał, no przecież.
Ja, ja... Ja to normalnie.
Zmuszamy. Normalnie. A zrobisz filmik.
Ja to norm...
Live'a, człowieku! Się z filmiku nacieszą, jak będą u Admirosa pewnie siedzieć i oglądać tego live'a.
Nie. Trudno. To... To obejrzą później. To obejrzą dwa razy.
O, a widzowie, jak, chce, jak będziecie chcieli darmowy Poppy Playtime, to ten, to byście mogli się ze mną skontaktować, ale pod jednym warunkiem.
Ej, ale ty wiesz, ile ta gra kosztuje?
E, nie wiem. No wiem.
No właśnie, no to może lepiej nie ryzykuj.
A tam, chłopie. I tak mi...
Na YouTubie tyle nie zarobisz, co na tą grę wydasz.
I tak, i tak, chłopie, i tak mi na, na ten tyle subskrypcji, na sto subskrypcji, na sto subskrypcji. Nie wiem.
No.
Stworzymy Discorda, będzie można z nami pogadać. Będzie można
Dobra, najgorszy level chyba jestem.
robić z nami filmiki.
A, a było jakieś obby z Barberem?
I te.
To mi się wydawało, że też było takie z Barberem, ale to się jakoś budynkami uciekało.
Ty, ty nagrywałeś już takie?
Nie, jakieś, ale jakieś widziałem.
Ty, widzowie! Nożyczki. A myślałem, że to widelec. Taki. A ty, gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja teraz jestem też na tych nożyczkach chyba właśnie.
Serio?
Ups. Jestem na dwudziestym pierwszym.
Bo ja już jestem ten. Widzowie! Kurde no!
Dobra, jestem chyba już na koniec idę.
Dobra, jeszcze w, ty, w tej grze tutorial, jak przejść jak najszybciej tą grę.
No u mnie w siedem minut już to jest przy.
Nie. Aha! Znasz tą grę pizza, co nie?
No?
No to teraz nie da się uciec. Yy, ten. Przez te drzwi normalnie.
A bo mnie teleportowało do, szpi- do innego obby ze szpitalem.
A mnie z y, pizzą.
Dobra widzowie, u mnie to tyle, nara.
Ale dobra. Widzowie,